But uh,
Siemanko, z tej strony Kuber. Dzisiaj nagram mały opening. Tylko jeszcze muszę zrobić yy, nie przeszkadzać. Więc tak, lecimy sobie z pierwszym małym boksem. dwadzieścia dwie monety, cztery punkty mocy do Bo, Rozy siedem punkty mocy i bil, jeden bilet na wydarzenie. Lecimy sobie z drugą. No tu mamy dwadzieścia monet, punkty mocy cztery do Daryla, punkty mocy sześć do Dynamike'a. Lecimy z trzecią, osiemnaście monet, punkty mocy cztery do Dynamike'a, punkty mocy pięć do Bibi. Aj, coś słabo. Lecimy z kolejną, pięćdziesiąt monet, osiem punktów mocy do Penny i piętnaście do Leona. Właśnie chciałem wam powiedzieć, że Leon mi dropnął <clears throat> za dziewięć tysięcy. No i lecimy sobie z kolejną. szesnaście monet, osiem do Carla, yy, dziesięć punktów mocy do Bo. Lecimy z yy, ósmą. pięćdziesiąt monet, punkty mocy cztery do Barleya, sześć do Brocka i dwa bilety na wydarzenie. I zostało nam sześć skrzyneczek. trzydzieści monet, punkty mocy cztery do Bibi, punkty mocy dziesięć do El Primo. Ileś tam monet, nie zauważyłem, pięć punktów mocy do Bo i pięć do Bibi. dwadzieścia jeden. osiemnaście monet. Punkty mocy pięć do Penny. Punkty mocy sześć do El Primo. I oto nam trzy jeszcze. Monety. trzynaście monet. Punkty mocy do Emz sześć. Punkty mocy do Tary siedem. No i to wszystko. Lecimy. szesnaście monet. Punkty mocy sześć do Rico. Punkty mocy do, do Bo dziesięć. No i ostatnia skrzyneczka. siedemnaście monet. cztery punkty mocy do Bo. sześć punkty mocy do Daryla i bilety na wydarzenie dwa. No i lecimy z Big Boxem. No i nic nie będzie niestety. dziewięćdziesiąt dwa, dwanaście punkty mocy do Gina, trzynaście do Barleya, Bibi trzydzieści punkty mocy. Bonus dwa bilety na wydarzenie. Więc ogólnie to mamy siedemnaście do Leona. I to by było na koniec. Cześć.